Ta ziemia, rzeczywiście ona ginęła po śmierci siostry Dulcissimy. Siostra na 5 lat przed wybuchem wojny już o tej wojnie mówiła. Ona przygotowywała nawet do tej wojny, mówiąc, jak należy postąpić, czy w jaki sposób się zachować. Więc tak jak pani redaktor tutaj wspominała, że mamy dawały mężom czy synkom tą ziemię, ale jak Rosjanie przechodzili przez Brzezie i szukali dziewcząt, kobiet, te panie chowały się w komórkach czy w jakichś pomieszczeniach, które były obsypywane właśnie tą ziemią. I świadectwa opowiadają, że mieszkanie było splądrowane, a to miejsce, gdzie ta kobieta się schowała, nienaruszone. I to jest pewne, że Dulcisima pomogła. Tak wybrzmiewa jedno, drugie, trzecie, kolejne świadectwo. Bydło jak chorowało. Jedna pani mi opowiadała, po śląsku nie powiem, bo nie jestem Ślązaczką, z Dolnego Śląska pochodzę, ale to pięknie wybrzmiewa, jak pani opowiada, że właśnie koza jej zachorowała i mówi: siostrzyczko, ja miałam małe dzieci, nie miałam co im dać jeść. Ja tak prosiłam Dulcissimkę i wzięłam ziemię, ona tą kozę posypała tą ziemią i ta koza wyzdrowiała. Albo do jadła dosypywali też troszeczkę tej ziemi, no to tak jak ja to mówię, z soli do rosołu, no bo ile można tej ziemi, prawda, dosypać. Uświęcona obecnością właśnie siostry Dulcissimy. Panu Bogu spodobało się właśnie jakoś tą ziemię wykorzystywać też do tego obdarowywania łaskami ludzi.